Rozumiem, bo jesteś bardzo taki zrywny, nie?
Tak, jestem bardzo
Taki ADHD-owiec, taki ptasi. A ja jestem taka usadzona, jak siądę, to już muszę się wygadać i dopiero pójdę, także nasze są jakby inne jakby energetyki.
Ja chciałem sobie tutaj jest reklama, <laughs> chciałem ci dać soplówki, czy chcesz?
Aha, nie, dziękuję, ale może jednak. Dobrze, zaraz będzie mnie poił tym.
Bo
Soplówka jest bardzo, bardzo fajna.
ja codziennie poję alchemię. Niestety te nasze buteleczki nie są takie, jak są sprzedawane, bo to są prywatne, więc one są po prostu podpisane. No, wracając do tego, czyli jedną pipetkę daję nam razem ostatnio z kordycepsem. Ale teraz kordycepsu nie, już jest za późno na kordyceps, ale tak z rana. Proszę, soplóweczka. Czyli <clears throat> ostatnio jestem zachwycony kordycepsem, ponieważ wcześniej nie miałem tak jakby,
Pyszne.
ponieważ tych kropelek różnych jest bardzo dużo i nie jesteśmy w stanie wszystkiego naraz pić i popróbować, ale nie jesteśmy.
Jesteśmy.
I tego kordycepsu tak jakby nie miałem, bo na wszystko trzeba tak jakby wypróbować i wiedzieć, jak to działa. A jak się pomiesza wszystko naraz, to jest się, nie wiadomo, co z czego wynika, tak? No, a wieczorem pijemy kilka kropel Vilcacory i oczywiście dwie pipetki Reishi, to jest najsuperowsze, tak? A Cordyceps ostatnio go stosujemy i jest super po prostu do pracy fizycznej, na pewno do takiej wydolności w ogóle, do takiej, no dobrze się bardzo czuję tak fizycznie.
Jak to kordyceps?
Nie wiem jak alchemia, bo alchemia tak nie pracuje fizycznie, a ja sobie tutaj pracuję różne prace.
Dopingujący. Pracuję fizycznie.
No tak nie.
Idę powiesić pranie zawsze na przykład.
No tak.
Albo różne. Poza tym, co ty opowiadasz w ogóle? Tutaj jakieś
Tak. A na przykład ciągle nie udało mi się przetestować wrośniaka, który jest też bardzo dobry, ale co go próbuję jakby pić, to po kilku dniach czuję zbyt duże napięcie, tak? Czy albo za dużą dawkę biorę, a biorę naprawdę niedużo. Te wyciągi są jednak mocne i po prostu po 4-5 dniach jest za mocne to, więc tego nie udało mi się jeszcze przetestować.